Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go. dwieście prostój. sześć lewy krótki. sto. cztery plus lewy podwójny, długi. osiemdziesiąt. Późny, cztery prawy. Zacisk do trzy minus drzewo. Przechodzi pięć plus lewy średni. osiemdziesiąt. cztery lewy in. Do nie ciąć pięć prawy. Przechodzi siedem prawy. sto. sześć prawy i osiemdziesiąt. Uwaga, cztery lewy wąsko nie wypuść ten. cztery lewy wąsko nie wypuść. pięćdziesiąt. pięć lewy średni. Słupek do pięć prawy słupek. Do cztery prawy. dziewięćdziesiąt i uwaga, już schamuj lewy do lewy dziewięćdziesiąt na most. Do trzy prawy słupek średni syfek na most. Przechodzi trzy lewy syfek, pięćdziesiąt, cztery plus lewy krótki w górę, sto, pięć lewy średni szczytem, zacisk do cztery in. Uwaga, próg. Do pięć prawy, sto dwadzieścia przez próg, pięć prawy szczytem i schamuj trzydzieści, prawy nawrót za wyspę. Przechodzi pięć lewy śmiało, pięćset prostój. Hamowanie i drzewo pięćdziesiąt, dwa lewy z drogi i słupek. Drzewo pięćdziesiąt i dwa lewy z drogi za słupek. dwieście. sześć lewy długi. sześć lewy teraz długi. Do sześć prawy krótki. sto. siedem lewy out. Do sześć lewy. sto. I schamuj cztery minus prawy znak, zły. cztery minus prawy, zły. Przechodzi sześć prawy, osiemdziesiąt i później cztery lewy wąsko syfek, ślad. Tu jest syfek, ślad. Do sześć prawy syf, średni, teraz sześć prawy syf średni i siedemdziesiąt, szczyt lewą. Przechodzi sześć prawy, przechodzi sześć lewy szczytem i dwieście. sześć prawy, sto. I uwaga, przez skrzyżowanie schamuj pięć prawy krótki in do późny cztery lewy. Późny cztery lewy. sto. I uwaga, późny cztery prawy, zacisk. Po sto dwadzieścia, pięć lewy krótki słupek, schamuj do trzy minus prawy, meta słupek.